Witajcie moi kochani, witam was Maximus zero zero jeden oraz...
Ronnie Franklin, który sobie kuca.
Tak, i chcieliśmy was zaprosić na kolejny odcinek serii.
Zagrajmy w Doom Plutonia Experiment.
Tak, no to jedziemy.
W kooperatywie. Okej, ale uważaj, bo tam cyberdemon jest.
No właśnie.
Ja go słyszę. Ja go poznaję, ja go słyszę. Ja wiem.
A i wziąłeś mi tą, ty złodzieju, ty.
Co? O, teraz słyszę cichej. O! Kurde! Ja się tym drugi zajmuję. A co jest? Jest Archway.
Ale jak wyrzucił.
Jest Archway. Och! Help me!
Ale boom headshot.
Yeah, jedziemy. Oż, kolejny! Uważaj!
O, ładnie. O, zostałem. Co to jest?
Jest, zabiłem. Okej, jedziemy.
What the hell?
O! Uważaj! Eee, spakowałem.
O!
O, damn it.
Ale mam tego!
Damn it, damn it, damn it, damn it, damn it.
Mam życia dużo. Czekaj, muszę broń zmienić.
Woo! Yeah! Awesome, awesome. O, cyberdemon się zbudował. Cholera. To, to będzie trudne. <laughs>
Ale ich nawalam.
Ja cyberdemona rozwalę.
Wow!
O, o, nie wiem. Aaaa! Trzeba tego cyberdemona rozwalić. Wiesz, tego dużego, który wcześniej nas wkurzał.
Któremu?
O właśnie, ten! Aaaa! Z rakiet nawala. Idiota.
Ja też nawalam. Ale przecież miałem życia.
Au! Boli, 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 boli.
Ciągnij go uwagę.
Yeah! O, rozwaliłem go, rozwaliłem go, yeah! Świetnie, świetnie.
Dzięki mnie, bo ja go od tyłu nawalałem.
Ja go rozwaliłem.
Dupa.
Ty, ty tamtego pierwszego rozwaliłeś. Też się pojawił. Ach, nareszcie spokój, kurde. Woo! Chodź tędy.
No nie mogę doskoczyć.
E, no ja sobie sam nie poradzę. Szybko. Właź tutaj.
Ale gdzie?
O, tak, tak! Help me! O, ile tam jest archwilów? Chyba z cztery.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Uważaj, tam są te zapalające archwile.
Ale nie wiem, gdzie ty jesteś. Chyba.
O, a weszły już. A, ratunku! Uważaj! Rozwalą się.
O, tu coś jest.
O, ale ja nie mogę. Gdzieś ona, ona pająk. O, rzecz! Boss!
O, w dupę!
Bossa? Boss? Boss jest?
Nie wiem.
O, rzecz, rzeczywiście boss.
No nagrałem zobaczyć, gdzie ja gdzie.
No kurde, ale ten poziom będzie wyglądał, kurde.
O, misio!
Ja już myślałem, że gorszego od poprzedniego nie będzie. <laughs> Wow, wow, wow. Ale ja mam wyobraźnię. Nawalcz ich. O, skąd masz plazmę? Skąd masz plaz plazmę?
Znalazłem! <laughs> Tak.
Tak? Gdzie była? Ja nie widziałem.
Nie wiem, jakiś poziom trafiłem, co? Jakieś pajączki, takiego sraczki.
Okej, chodź tam tego pająka dużego zwalimy.
O, tu jest!
No właśnie, cho chodź.
Ej, halo!
Tutaj. Wiem. Już idę, idę. O, kurde.
Ale misio!
A! Kurde, amunicji nie mam!
Ej, ktoś mnie zabił.
Ratunku! A nie, mam jeszcze dużo. Jest! Się bałem, że nie mam.
Ej, ile już nagrywamy?
O, plazma. Ale nie mogę jej wziąć. Trochę żal. Czekaj, ja pójdę tam rozwalić te barony, bo tam są jeszcze. Pamiętam tą misję trochę. O, no fajnie. A.
Ale fajna gra, nie?
No mówię, fajnie się tak gra.
Polecamy dla wszystkich tę grę.
Co?
Polecamy dla wszystkich tę grę.
No jasne, że polecamy, kurde.
O, widzę cię.
Doom, za... Doom wiecznie żywy. No nie?
No właśnie.
Tak to zrobimy.
Ja w tą grę kiedyś grałem na konsoli.
O, a ja to, a ja tą grę kiedyś przeszłem.
Ta.
<laughs> Uwierzysz?
W snach.
No. Ale nie na te poziomy. O, damn it.
Jak my gramy na najwyższym poziomie, że normalny szok.
Kurde. Co?
Na takim
No właśnie, kurde.
Ej, dobrze mnie słychać? Ej.
Ja, ja jak już napisałem w opisie, nie, nieraz rozdziawiłem gębę ze zdumienia.
No widziałem to.
<laughs> Ops. Nie wiem, czy ich rozwalę. Tam jeszcze Archwilus. Już rozwaliłem dwóch. Dawaj. Nie no.
Pal się. O, znałem znowu.
A, ale nas porozwalał. Idiota. A ja amunicji nie mam.
Kto, ja?
No ładnie, nie no mam trochę.
Kto, ja idiota?
Ale... Nie, ten tamten różowy. <laughs>
Sreczkowaty.
Różowa sraczka? Ale ty masz pomysły? O, czułem. Źle, źle! Co ty, co ty do mnie z rakiet nawalasz, człowieku? O, panuj się.
Zabiję go.
Tam jest Archwell, ten zapalający, uważaj na niego.
Bij. Szmat, chodź. No, nie mogę wejść.
No jest, w końcu amunicja do plazmy. Czekaj. E, musimy mieć niebieski klucz. Chodź.
Czekaj, muszę coś się napić, mi gardło boli.
To, przy... Okej.
Nie, co to było?
Okay.
Co ty masz?
Walić co. Zabiję kumpla, który i tak się zrespi. Trochę żal, ale nie ma sprawy. Za to kochamy kooperatywa.
No właśnie. Dobra, już jestem. Co ty robisz? No idź, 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 idź.
Dobra, ile? To trzeba tego pająka zabić.
Fu.
Inaczej nie damy rady.
O, widzę cię, czekaj na mnie tam. Czekaj, to trzeba tutaj skręcić chyba. No skąd to no?
O! No nie, plazma wchodzi idioto.
No przez ciebie zabili. Ej no.
Co?
Franklin, przez ciebie mnie zabili.
Au.
Srał.
Spider Demon?
Mhm.
Ups.
Ej, nie mam plazmy.
Ja nie mam w ogóle amunicji. Chciałbym być na twoim miejscu. Tak powiem. O, teraz tak. Eee, ale specjalnie to zrobiłem. Przebiegłem obok niego, leżały rakiety. Tak. I se wziąłem normalnie. Nie zrobił, ale mam na tak było.
Moje.
Tylko w rakiety mnie ktoś idzie. Uważaj! Rakiety moje lecą.
A, mamo. Ostro.
A, tam rozwaliłem. Głupku. Ale z ciebie but.
<laughs> Ale mam plazmę.
Głupi jesteś. Okej, idziemy.
To jest...
Trzeba go nawalić. Znów trzy rakiety wziąłem. <laughs> Dobre to jest.
O! Robić.
Trzeba było.
A jaki ty masz celownik? Ja mam taki kwadracik. Ja, nie...
A ja mam takie jak w Counter Strike'u trochę.
<clears throat> Ja też. Więc się zobacz.
Nie, nie wiem do czego to porównać, ale no mi to Counter Strike'a przypomina. Taki, no, normalny, normalny celownik. Jak celownik, jak celownik. Jak to inaczej powiedzieć? Jest! Rozwaliłem go! Tego pająka. Eee, jest, jest.
What the?
O! Kurde! Bierz kartę!
Ej, co to było?
Bierz kartę, bierz kartę! Szybko spalamy stąd.
Wziąłem już.
Woo!
Chyba.
Ale! Troszkę poszalał. Yeah!
Ojej, sorry.
Kurde! Ale lipa z nie mogę wziąć. Wow, wow, wow. Dobrze z tym fireballem? Dawaj, dawaj, dawaj!
Ja!
Mam kartę.
Kurde, z piłą jadę. <laughs>
A gdzie też trzeba iść z tą niebieską kartą?
No co? Różne sposoby na przeżycie trzeba wymyśleć.
No Kuba.
Z piłą. <laughs> Okej, czterdzieści amunicji do, do rurki to jeszcze jadę.
No Franklin!
Chodź, chodź tutaj.
Nie widzę cię.
Bierzesz mnie? Masz, chodź, chodź.
No. A u kogo to? U ciebie chyba.
To u mnie, chyba. Chociaż albo.
Nie, u ciebie chyba.
Nie, to raczej u mnie. To już koniec levela.
Czekaj. Jaka siostra?
No, szybko nam poszło, no nie?
No całkiem, całkiem. O, tu coś jest.
To już nie, ja to otworzyłem.
Ale ja musi otworzyć.
Okej, to chodź, żeg- pożegnamy się i ten.
Czekaj, zobaczę.
Zakończymy.
A co? Żegnamy się?
Tak, jasne.
No dobra.
<laughs> Głupie pytanie.
No to teraz ty się żegnaj. Pierwszy.
No to cześć ludzie, zapraszamy was do oglądania kolejnych naszych let's play pod tytułem Zagrajmy w Doom Plutonia Experiment.
Tak, i prosimy o subskrypcję i komentarze i kciuki do góry.
Cześć!
No to na razie.
No. Cześć!
No cześć.